Witam Was, moi kochani, raz jeszcze. Wyciągamy kartę na nadchodzący tydzień. Jest to tydzień od piętnastego września. Jest to oczywiście czytanie ogólne, więc nie z każdym z nas będzie ono rezonować całkowicie. Dlatego zapraszam Was na czytania indywidualne, przeznaczone specjalnie dla Was, a dla zainteresowanych na prywatne kursy Tarota. Tak więc jeśli chcecie rozwijać swoje zainteresowanie związane z tarotem, swoją pasję albo pogłębić swoją intuicję lub nawet dar jasnowidzenia, serdecznie zapraszam Was na taki kurs. Mogę tam też nagrać dla Was takie przesłanie z kart przeznaczone specjalnie dla Was i wysłać na przykład przez WhatsApp. Piszcie, kochani, w tych sprawach w komentarzach, a najlepiej przez mojego maila. Znajdziecie go na moim kanale YouTube'owym Tarotowe Przesłania dla Ciebie. Jest on pod każdym filmikiem, a także w opisie na moim TikToku. Taki kontakt przez maila jest pewniejszy, bo w komentarzach czasami się rozmijamy, nie zawsze czytacie moje odpowiedzi i po prostu do kontaktu wtedy nie dochodzi. Zapraszam Was też do aktywności na moim kanale YouTube'owym Tarotowe Przesłania dla Ciebie. Jest to kanał dopiero raczkujący i bardzo potrzebuję właśnie Waszej aktywności, wyświetleń, więc zapraszam Was tam, oglądajcie moje filmiki. Znajdziecie ich tam trochę więcej niż na TikToku, bo niektóre są za długie. Są na przykład filmy dla poszczególnych znaków zodiaku, na przykład na wrzesień. Teraz będę robiła właśnie na nadchodzący rok numerologiczny, również dla poszczególnych znaków zodiaku i będą one tylko na moim YouTubie, Tarotowe Przesłania dla Ciebie. Piszcie w ogóle, kochani, w komentarzach i na TikToku, i na YouTubie, skąd jesteście, spod jakiego znaku zodiaku, jakie tematy Was interesują, jak te czytania rezonują właśnie z Wami i właśnie spod jakiego znaku w takiej sytuacji jesteście, bo bardzo mi się to przyda na przyszłość. Będę wdzięczna za każdą Waszą aktywność, polubienia, komentarze, subskrypcje, obserwowanie mojego kanału. Wciskajcie też dzwoneczki, bo dzięki temu dostaniecie na YouTubie powiadomienia o kolejnych filmikach na moim kanale.
No i moi kochani, nadchodzący tydzień dla nas. <laughs> Z czym wchodzimy? I mamy tutaj bardzo ciekawą kartę demona, czyli diabła. Tak się nazywa, nie jest wcale aż tak przerażająca, jakby się wydawało, więc nie mamy się czego bać. W każdym razie niektórzy z nas e, mogą mieć w swoim życiu jakąś toksyczność. Może być to toksyczna relacja, ktoś może nam w jakiś sposób utrudniać życie, e, jakby ograniczać naszą swobodę. E, coś lub ktoś może też nas kusić. E, I z czymś takim właśnie rozpoczynamy nowy tydzień. Niektórych z nas mogło coś właśnie toksycznego spotkać. Być może ktoś nami manipulował albo próbował nas manipulować. Być może właśnie próbuje. Być może ktoś próbował lub próbuje nas jakoś oszukać. Ta karta może też mówić o wszelkiego rodzaju uzależnieniach, również o uzależnieniach w toksycznych związkach, po prostu o wszelkich sprawach, które są podejrzane, mogą nas prowadzić jakoś w jakikolwiek sposób na manowce. Może to być oczywiście pokusa również seksualna. I jakie mamy tutaj karty na nadchodzący tydzień? Jest to Królowa Mieczy, As Mieczy i Szóstka Pucharów. Sprawy toksyczne więc mogą związane być z, z czymś, co wydarzyło się w przeszłości, może nawet odległej. Sprawy te mogą dotyczyć również naszych dzieci lub innych dzieci w naszym otoczeniu, a być może jakichś pomysłów, które mieliśmy w przeszłości, a teraz do nas wracają. Może to być również oczywiście nasz ex, który wraca, kusi nas i po prostu namawia czy to do romansu, zdrady, czy też do wejścia ponownie w kontakt, który w przeszłości był toksyczny i teraz również może się takim okazać. Diabeł to mogą być jednak również nasze lęki, obawy, niekoniecznie mające swój oddźwięk w rzeczywistości. My możemy się nadmiernie czegoś bać, zrealizować na przykład jakieś swoje marzenia, pragnienia i w związku z tym nie wiemy, jaką decyzję podjąć, co zrobić, jak ruszyć do przodu. W każdym razie w tym tygodniu bądźmy szczególnie uważni właśnie na tego diabła. Czy ten diabeł przychodzi z zewnątrz w postaci właśnie jakiejś pokusy, toksyczności, uzależnienia, czy też z naszego wnętrza, czyli w postaci naszych lęków, obaw, czegoś, co nas po prostu hamuje w działaniach i w jakiś sposób utrudnia życie.
Królowa Mieczy mówi o tym, że powinniśmy kierować się właśnie trzeźwym myśleniem, rozsądkiem, nie spieszyć się w podejmowaniu decyzji, kierować się logiką. Pamiętajmy jednak o tym, abyśmy nie byli też zbyt surowi, bo to również może być ten diabeł, abyśmy nie oceniali innych czy sytuacji zbyt pochopnie, zbyt pośpiesznie, powierzchownie, tylko właśnie na spokojnie wszystko przemyśleli, byli sprawiedliwi i kierowali się również sercem i współczuciem. Królowa Mieczy może mówić również o tym, że jakieś rany z przeszłości, właśnie diabeł, który był w naszym życiu, coś złego, co nas spotkało, może hamować nas w tej chwili w podjęciu jakiejś decyzji, w dokonaniu wyboru, w zrobieniu czegoś. Może to być nawet otwarcie się na nowe, na nowe przyjaźnie, nowe relacje, nowe związki, czy na przykład otwarcie się na nową współpracę. Królowa Mieczy może jako karta namawiać do tego, abyśmy jednak podeszli rozsądnie do sytuacji, nie dali się ponieść naszym lękom, obawom, byli bardziej w teraźniejszości. Pamiętajmy o złych doświadczeniach, wyciągajmy z nich wnioski, uczmy się na tym, ale niech to nas jakoś nie hamuje w życiu, bo czasami może to spowodować, że na przykład już na zawsze będziemy sami, jeśli się ponownie nie otworzymy. Może więc nadszedł czas, aby odciąć tego diabła, czy to jest osoba, sytuacja, czy nasze własne lęki, złe wspomnienia. Odciąć się po prostu od przeszłości, zachować tylko te dobre wspomnienia, tylko to, co było dla nas korzystne, czegoś nas nauczyło, lub w taki sposób potraktować to, co było złe. <clears throat> Zaopiekować się swoim dzieckiem wewnętrznym, ale tego diabła odciąć, być bardziej tu i teraz, po prostu otworzyć się na nowe. Karty mogą również mówić o tym, że coś złego może dziać się w życiu naszych dzieci, czy to w ich psychice, emocjach, czy to w ich otoczeniu. Więc zwróćmy na to uwagę, przyjrzyjmy się dobrze sytuacji i bądźmy sprawiedliwi. A z mieczy może mówić o tym, że w naszym odcinaniu się od toksyczności, od tego, co było złe, czy od naszych lęków, możemy uzyskać pewne zwycięstwo, podjąć właśnie dobrą, właściwą decyzję i uzyskać taki spokój wewnętrzny i harmonię.
a nawet wejść w nową przyjaźń, bardzo udaną współpracę lub związek, który będzie bardzo harmonijny, bardzo udany, przyniesie nam dużo radości i pozwoli też zaleczyć rany naszemu dziecku wewnętrznemu i po prostu pójść do przodu. Jeśli chodzi o radę kart, mamy tutaj Króla Pucharów, więc pomocny w naszych sprawach, pomocną osobą może być ktoś w energii Króla Pucharów. Jest ta osoba dojrzała, bardzo uczuciowa, choć niekoniecznie takie uczucia musi od razu pokazywać. Być może mamy szansę na taki, na związek z taką osobą lub na przyjaźń. Może otrzymamy od niej e, radę lub e, wsparcie. Tak więc bądźmy otwarci, jeśli pomocy potrzebujemy, to jej poszukajmy, a na pewno ją dostaniemy. A jeśli taka osoba w naszym życiu się pojawiła, to karty radzą, aby w tą przyjaźń lub relację po prostu wejść, zdecydować się na to, bo będzie ona dla nas bardzo pozytywna. Być może sami również jesteśmy w tej energii Króla Pucharów i to my możemy właśnie dać komuś wsparcie, czy to naszemu dziecku, czy jakiejś innej osobie w naszej rodzinie lub w otoczeniu i pomóc pozbyć się lęków, obaw, jakiejś obsesji, uzależnienia lub pomóc wyjść z jakiejś trudnej, toksycznej sytuacji. Jeśli chodzi o przesłanie od jednorożców, mamy tutaj Króla Jednorożców. Jesteś błogosławiony przez majestat, wizję i moc. Zaraz przeczytam, co tutaj jest więcej. Król jednorożców posiada otwarte serce, trzecie oko i koronę. Jest on potężną istotą. Dlatego to szczególna karta, która wzywa cię do pokonania, do pokazania swojej siły z godnością i majestatem. I afirmacja dla nas na nadchodzący tydzień: postępuję po królewsku. Czyli, moi kochani, w połączeniu z pozostałymi kartami, Król Jednorożców mówi właśnie o tym, abyśmy byli takimi szlachetnymi osobami, które okazują wsparcie innym, które działają z godnością, z honorem, uczciwie, są pomocne i nie wchodzą w niepotrzebne konflikty, potrafią też pokonać swoje lęki lub pomóc pokonać je innym, ponieważ Król Jednorożców to jest istota naprawdę bardzo szlachetna.
która zdolna jest też do wybaczania, do kompromisów, do hojności i nie zostawia też innych w potrzebie. Dziękuję Wam, moi kochani, za wysłuchanie tego czytania. Zapraszam Was na kolejne i przypominam jeszcze raz, że mój kanał YouTube'owy nazywa się Tarotowe Przesłania dla Ciebie. Serdecznie Was na oba moje kanały zapraszam i będę wdzięczna za Waszą aktywność. Trzymajcie się. Do usłyszenia. Pa, pa.